Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejną peleciarkę, ale to jest to, co zapowiadałem wcześniej. Jest to peleciarka na 220, na 230 V. Jest to dla mnie swoisty eksperyment, ponieważ docelowo ta peleciarka ma robić pelet z trocin i powiem Wam, że sam się zastanawiam, czy temu podoła. Tak wygląda jej malutka głowica. Jeszcze nią nie robiłem, tylko tyle co zasypałem trociny, to tak przelatywały, ale za chwileczkę dopiero zacznę jej docieranie. Co mogę powiedzieć? Sam stół, sam postument rozmiarowo jest taki jak we wcześniejszych peleciarkach. Tutaj rozmiarów nie zmieniliśmy, jest trochę niższy, bo można było sobie pozwolić z uwagi na rozmiar silnika na niższy. Blat jest również po to, żeby można było sobie postawić pojemnik z trocinami. Sama tutaj ta część głowicy jest niezmienna, taka sama jak w innych mocniejszych peleciarkach, więc tutaj o to się nie martwimy. No wszystko troszeczkę tu jest taka miniaturka. Mocowanie silnika takie jak wcześniej, ale silniczek już mały. No i włącznik stycznikowy. Załącz, włącz. Jest to na paskach, tak jak wcześniejsze nasze maszyny. Paski są trzynastki. Silnik jest jednofazowy z dwoma kondensatorami i wyłącznikiem termicznym, czyli jest taki jak w większości kompresorów, takich tych 50-litrowych oznaczonych 3 kW. I myślę, że powinien dać radę, ale no dla mnie, no mówię, jest to taki eksperyment. Nie mam takiego porównania między tym, gdybym włożył tutaj silnik 3 kW, trójfazowy, A ten silnik. No ale taki był zamiar, taka była potrzeba, żeby zrobić to na 230 V. Nie chodzi tutaj już o wydajność, tylko o to, żeby po prostu powoli, ale coś się robiło z trocin. Także ja zabieram się do docierania i w następnych odsłonach pokażę, jak to pracuje.
Nagrywasz?